Dzień dobry, Robert Żurek, Kolter TV. Sportowa wersja Walthera CP99 wyprodukowana w Niemczech przez firmę Umarex wspólnie z Waltherem to najtańszy na rynku pistolet pneumatyczny na każdy rodzaj śrutu. Walther CP99 Sport jest zasilany 12-gramową kapsułą z dwutlenkiem węgla, umieszczoną w rękojeści. Można ją łatwo i szybko wymienić. Wymiana może być jeszcze szybsza, jeśli dokupimy magazynek. Wciskamy dźwignię przy kabłąku ochraniającym spust. Wysuwamy magazynek, obracamy stopkę zgodnie ze strzałką, aż poczujemy lekki opór. Następnie luzujemy mosiężną śrubę dociskową i wyciągamy kapsułę. Wkładamy do magazynka nową kapsułę z zwężonym końcem do góry. Dokręcamy śrubę, żeby kapsuła przylegała do zaworu. Poczujemy wtedy lekki opór. Potem obracamy stopkę zgodnie z kierunkiem power, aż znów wyczujemy opór. Stopka powinna być ułożona równo z płaszczyznami magazynka. Śruty wkładamy grzybkami do dołu. Pamiętajmy, że nie powinny wystawać, muszą być dociśnięte. Model ten ma gwintowaną lufę, można na nim zamontować celownik kolimatorowy lub laserowy. Łatwo go załadować, zwalniacz magazynka przy kabłąku wysuwa go podobnie jak w oryginale. Magazynek wkładamy zabierakiem do tyłu. Z Walthera CP99 Sport można korzystać używając każdego rodzaju śrutu ołowianego Diabolo. Walther CP99 Sport jest przeznaczony zarówno do strzelania rekreacyjnego, jak i sportowego. Po niewielkich modyfikacjach można go stosować w treningach strzeleckich według przepisów Polskiego Związku Strzelectwa Praktycznego. Dane techniczne. Długość całkowita 180 mm, maksymalna prędkość początkowa 150 m na sekundę, waga 580 g, pojemność magazynka 8 sztuk, kaliber 4,5 mm, energia pocisku poniżej 17 J. W komplecie otrzymacie paczkę śrutu, zestaw tarcz i kapsułę z CO2. Całość kupicie już za 399 zł. Walther CP99 Sport jest także dostępny w innej kolorystyce, czerwonej i żółtej.